Szacunek nie jest czymś, co można wymusić lub narzucić innym. To wartość, która rodzi się z naszych czynów, postaw i sposobu, w jaki traktujemy siebie oraz innych. W dzisiejszym świecie, gdzie szacunek wydaje się być deficytowym dobrem, wielu oczekuje go dla siebie, nie zastanawiając się, czy sami okazują go innym. Prawdziwy szacunek budujemy przez codzienne decyzje, gesty i sposób, w jaki odpowiadamy na trudne sytuacje. Jak możemy go zdobyć w praktyce? Oto kilka kluczowych zasad. Pierwsza. Cisza jako wyraz siły. Nie zawsze trzeba odpowiadać na prowokacje. Milczenie nie jest oznaką słabości, ale dowodem na to, że panujesz nad sobą. Ludzie, którzy szukają konfliktu, pragną reakcji. Chcą zobaczyć, że tracisz kontrolę. Tymczasem umiejętność zachowania spokoju i nieuleganie emocjom to manifestacja siły charakteru. Wybierając milczenie zamiast kłótni, przejmujesz kontrolę nad sytuacją. Cisza może być głośniejsza niż słowa, zwłaszcza gdy jest stosowana w odpowiednim momencie. Drugie. Nie zniżaj się do poziomu tych, którzy cię atakują. Kiedy ktoś cię prowokuje lub umniejsza, twoją największą bronią jest spokój. Osoby, które starają się cię poniżyć, robią to, ponieważ pragną, abyś się do nich dostosował i wszedł w ich grę. Jednak to ty decydujesz, czy weźmiesz w niej udział. Prawdziwa siła nie polega na szybkim ripostowaniu, ale na zachowaniu swojej godności i wartości. Kiedy nie pozwalasz innym na wpływanie na twoje emocje, pokazujesz, że masz kontrolę nad sobą. Trzeci. Szanuj siebie, by inni szanowali ciebie. Szacunek zaczyna się od relacji, jaką masz z samym sobą. Jeśli sam nie traktujesz siebie z godnością, trudno oczekiwać, że zrobią to inni. Dbaj o swoje granice, nie pozwalaj na lekceważące traktowanie i bądź wierny swoim wartościom. Świadomość własnej wartości sprawia, że twoje działania i słowa nabierają mocy, która jest odczuwalna przez otoczenie. Czwarty. Działaj zgodnie z tym, co głosisz. Ludzie szybko dostrzegają niespójności między tym, co ktoś mówi, a jak się zachowuje. Szacunek zdobywa się poprzez konsekwentne działania, które odzwierciedlają wartości, jakie reprezentujemy. Uczciwość, odpowiedzialność i rzetelność to fundamenty, na których można budować wiarygodność i autorytet. Piąty. Mądrze wybieraj swoje bitwy. Nie każda sytuacja wymaga reakcji. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest odejście, zamiast angażować się w niepotrzebny konflikt. Wybieraj starcia, które są warte twojego czasu i energii. Szacunek to także umiejętność odpuszczania i nie brania wszystkiego do siebie.
6. Nie pozwól, by opinie innych definiowały twoją wartość. W świecie, gdzie każdy ma opinię na temat innych, łatwo dać się wciągnąć w pułapkę przejmowania się każdym słowem krytyki. Pamiętaj, że wartość twojej osoby nie zależy od tego, co ktoś o tobie myśli, ale od tego, jak sam siebie postrzegasz i jak postępujesz. Siódmy szacunek buduje się na konsekwencji. Bycie konsekwentnym w swoich decyzjach i działaniach sprawia, że ludzie cię cenią. Jeśli dzisiaj jesteś uprzejmy, a jutro lekceważący, trudno oczekiwać, że ktoś potraktuje cię poważnie. Spójność w słowach i czynach to klucz do zdobycia prawdziwego szacunku. 8. Traktuj innych tak, jak chcesz być traktowany. Szacunek nie polega tylko na tym, by go wymagać, ale przede wszystkim na tym, by go okazywać. Sposób, w jaki traktujesz innych, będzie miał ogromny wpływ na to, jak oni potraktują ciebie. Empatia, życzliwość i umiejętność słuchania są fundamentami zdrowych relacji międzyludzkich. Podsumowanie. Szacunek jest czymś, co buduje się każdego dnia poprzez nasze wybory i postawy. Nie jest dany raz na zawsze, ani czymś, co można wyegzekwować siłą. To nasza konsekwencja, spokój i wartości decydują o tym, jak jesteśmy postrzegani. Warto pamiętać, że prawdziwa siła nie polega na odpowiadaniu na każdą zaczepkę, ale na umiejętności zachowania spokoju i godności nawet w obliczu przeciwności. Szacunek buduje się nie poprzez walkę, ale poprzez wewnętrzną siłę i konsekwentne działanie. Następnym razem, gdy ktoś spróbuje cię poniżyć, pamiętaj, prawdziwe zwycięstwo nie polega na odpowiadaniu tym samym, ale na tym, by nie pozwolić innym sprowadzić cię na ich poziom. To twoja kontrola nad sobą decyduje o tym, czy zachowasz godność i autorytet. Wejdź z pewnością siebie. Każde wejście do pomieszczenia jest pierwszym oświadczeniem o tym, kim jesteś. Twój język ciała mówi więcej niż słowa. Pewne spojrzenie i wyprostowana postawa są sygnałem, że znasz swoją wartość. Ludzie, którzy unikają kontaktu wzrokowego i przygarbiają się, nieświadomie komunikują swoją niepewność i brak pewności siebie. Jeśli chcesz być szanowany, musisz najpierw sam siebie szanować. Wchodź do pokoju z podniesioną głową, ramionami lekko odciągniętymi do tyłu i spokojnym, ale pewnym wyrazem twarzy. Nie musisz nic mówić, by pokazać, że jesteś osobą godną szacunku. Twoja obecność powinna to wyrażać sama za siebie.
Ludzie natychmiast wyczuwają, kto ma autorytet, a kto poddaje się sytuacji. Ćwicz świadome poruszanie się. Pewny krok, stabilna sylwetka i spokojny, skoncentrowany wyraz twarzy mogą otworzyć przed tobą drzwi, zanim jeszcze wypowiesz jakiekolwiek słowo. Nie reaguj impulsywnie na przerywanie. Gdy ktoś przerywa ci w rozmowie, często nie chodzi o zwykłą nieuwagę. To próba przejęcia kontroli. Ale pamiętaj, prawdziwa siła nie polega na podniesieniu głosu, lecz na zachowaniu spokoju. Jeśli zareagujesz nerwowo, pokażesz, że łatwo można cię wytrącić z równowagi. Zamiast tego zatrzymaj się na chwilę, oddychaj spokojnie i odpowiedz w sposób kontrolowany. Kiedy zachowujesz spokój, wysyłasz jasny komunikat. Nie możesz odebrać mi głosu, bo to ja kontroluję tę rozmowę. To nie tylko odbiera moc tym, którzy próbują cię zdyskredytować, ale także budzi szacunek u tych, którzy cię obserwują. Przerywanie nie jest aktem dominacji, jeśli nie pozwolisz, by wpłynęło na twoją pewność siebie. Najlepszą reakcją na takie zachowanie jest chwilowe zawieszenie głosu, spojrzenie rozmówcy prosto w oczy i kontynuowanie wypowiedzi z opanowaniem. Taka strategia daje ci przewagę. Pokazuje, że masz pełną kontrolę nad sobą i sytuacją. Jeśli twój ton pozostaje stabilny i pewny, osoba przerywająca prędzej czy później zda sobie sprawę, że jej działania są nieskuteczne. Nie szukaj akceptacji, działaj zgodnie z wartościami. W świecie, gdzie wielu ludzi robi to, co jest popularne, prawdziwy szacunek zdobywają ci, którzy trzymają się własnych zasad. Jeśli twoje decyzje będą zależeć od tego, czego oczekują inni, nigdy nie odnajdziesz autentycznej siły. Nie próbuj przypodobać się wszystkim. Rób to, co jest słuszne, nawet gdy nie jest to najłatwiejsza droga. Osoby, które kierują się wartościami, zawsze wyróżniają się na tle tych, którzy podążają za tłumem. Nawet jeśli początkowo spotkasz się z niezrozumieniem lub oporem, w dłuższej perspektywie zbudujesz autorytet i prawdziwy szacunek. Ludzie mogą nie zawsze zgadzać się z twoimi decyzjami, ale jeśli widzą, że są one oparte na konsekwencji i autentyczności, będą cię za to podziwiać. Nie bój się podejmować decyzji, które są trudne, ale zgodne z twoimi przekonaniami. Świat często nagradza tych, którzy pozostają wierni sobie, nawet jeśli na początku wydaje się to ryzykowne.
Twoje wartości to twój fundament. Jeśli będziesz im wierny, zdobędziesz szacunek zarówno swój, jak i innych. Szacunek nie jest czymś, co można wymusić. Jest efektem tego, kim jesteś i jak się prezentujesz. Każdy ruch twojego ciała, każde słowo, a nawet cisza mogą świadczyć o twojej sile lub jej braku. Wejdź do pomieszczenia z pewnością siebie, nie pozwól innym odbierać ci głosu i trzymaj się własnych wartości. Prawdziwe uznanie nie przychodzi przez agresję ani przez dopasowywanie się do oczekiwań. Zdobywa się je poprzez konsekwentne bycie sobą i działanie w zgodzie z tym, co uważasz za właściwe. Im bardziej świadomie będziesz budować swój autorytet, tym większy wpływ zyskasz na otoczenie. W świecie pełnym ludzi szukających akceptacji, to ci, którzy pozostają wierni sobie, zostają zapamiętani i szanowani. Szacunek nie jest czymś, co można zdobyć przez chwilową popularność czy dopasowanie się do oczekiwań innych. Jest on wynikiem świadomych decyzji, które podejmujemy każdego dnia, decyzji opartych na wartościach i zasadach, które definiują nas jako ludzi. To, co łatwe i modne, przyciąga uwagę, ale to, co autentyczne i prawdziwe, buduje trwałą reputację. Nie daj się zwieść pozorom. Bycie wiernym swoim przekonaniom jest trudne. W świecie, gdzie presja otoczenia każe nam dopasować się do większości, wybór własnej drogi może oznaczać samotność. Ale to właśnie ten wybór czyni cię osobą godną szacunku. Ludzie mogą nie zawsze się z tobą zgadzać, ale będą podziwiać twoją konsekwencję i niezłomność. Wartość człowieka nie mierzy się liczbą przychylnych spojrzeń, lecz siłą jego zasad. Łatwo jest iść z prądem, unikać konfliktów i mówić to, co inni chcą usłyszeć. Jednak prawdziwy szacunek buduje się na autentyczności, a nie na tymczasowym uznaniu. Każdym wyborem, który jest zgodny z twoimi wartościami, umacniasz swój charakter i pokazujesz, kim naprawdę jesteś. Nie potrzebujesz aprobaty innych, jeśli wiesz, że postępujesz słusznie. Ci, którzy cię otaczają, mogą podążać za tym, co modne, ale w końcu to autentyczność zwycięża. Konsekwencja jest fundamentem szacunku. Jeśli twoje słowa nie idą w parze z czynami, tracisz wiarygodność. Ludzie nie szanują tych, którzy zmieniają się w zależności od sytuacji, mówią jedno, a robią drugie.
Jeśli deklarujesz pewne wartości, ale nie żyjesz zgodnie z nimi, twoje słowa są bez znaczenia. Szacunek rodzi się tam, gdzie istnieje spójność pomiędzy myślami, słowami i działaniami. Jeśli chcesz być traktowany poważnie, musisz najpierw stać się osobą, której działania mówią więcej niż jej słowa. Narzekanie to pułapka, w którą wpada wielu ludzi. Szukanie winnych, użalanie się nad losem to tylko strata czasu i energii. Nic się nie zmieni, dopóki nie zdecydujesz się działać. Ludzie szanują tych, którzy mierzą się z problemami, zamiast się nad nimi rozwodzić. Jeśli chcesz zmiany, bądź jej inicjatorem. Świat nie da ci nic za darmo, to ty musisz przejąć kontrolę nad swoim życiem. Nie szukaj wymówek, nie oczekuj, że ktoś inny rozwiąże twoje problemy. Podejmij działanie, bo tylko ono prowadzi do szacunku i sukcesu. Prawdziwa siła nie tkwi w pięknych słowach, ale w czynach. Możesz mówić o wartościach, ale jeśli nie przekładasz ich na codzienne decyzje, nikt nie weźmie cię na poważnie. Ludzie szanują tych, którzy dają przykład, a nie tych, którzy tylko o nim mówią. Codziennie masz okazję, by pokazać, kim jesteś, w sposobie, w jaki traktujesz innych, w podejmowanych decyzjach, w swojej uczciwości. Nie musisz nikomu mówić, że jesteś osobą godną szacunku. Wystarczy, że twoje działania to pokażą. W świecie pełnym iluzji autentyczność jest największą wartością. Popularność jest ulotna, ale szacunek dla kogoś, kto konsekwentnie idzie własną drogą, trwa wiecznie. Każdego dnia wybieraj to, co słuszne, nawet gdy jest to trudniejsze. Tylko w ten sposób zbudujesz trwałą reputację opartą na prawdziwej sile charakteru. Szacunek nie jest dany raz na zawsze, jest zdobywany każdego dnia przez twoje wybory i czyny.